Cześć, witajcie! Dziś serdecznie Was zapraszam do kolejnego materiału, gdzie porozmawiamy na temat regulatora ciągu kominowego z firmy DARCO System. Na samym wstępie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jest to dla mnie bardzo istotne, liczę na duże Wasze zaangażowanie w lajki, w komentarze, czy też subskrypcję, bardzo mi na tym zależy. A my przejdźmy do meritum dzisiejszego materiału, jakim jest oczywiście regulator ciągu kominowego, ale to jest akurat regulator, który się montuje na naszą rurę spalinową. Ja za niego zapłaciłem na znanym takim portalu aukcyjnym 250 zł. Wiadomo, te regulatory ciągu kominowego, które są montowane od razu w komin, one są nieco tańsze. Ja wyszedłem z inicjatywą, że jeżeli mam przesłonę na czopuchu, to po prostu sobie to wykorzystam i nie muszę po prostu ściany rujnować, a też czasu zbytnio nie mam. A to oczywiście jest szybki montaż regulatora. Przejdźmy oczywiście do środka, zobaczymy, jak to właśnie wygląda. No i porozmawiamy właśnie, jaki jest sens oczywiście montować regulator ciągu kominowego. No i oczywiście zobaczmy, co mamy tutaj w zestawie. Mamy oczywiście instrukcję standardowo, zestaw montażowy i oczywiście sam regulator ciągu kominowego. Jest to oczywiście montowane na rurze z regulacją od 120 do 200 fi. Także jak najbardziej tutaj na duży, duży plus, że na każdy jakby tam czopuch możemy sobie to dostosować bardzo fajnie. Warto, jak będziemy go zakładać, to pokażę Wam, jak go uszczelnić, bo to jest bardzo ważne, żeby właśnie nie łapało nam lewego tutaj powietrza, nie podsysało. Oczywiście całe powietrze i ciśnienie w kotle, jak i właśnie w przewodzie naszym kominowym będzie stałe. Oczywiście tutaj według Pascali sobie wszystko to ustawimy. Pokażę Wam to właśnie, jak to wychodzi w całokształcie. Bardzo dobrze jest, jeżeli ktoś ma na przykład kotły peletowe, no to jak najbardziej tutaj zalecam zamontować właśnie taki regulator ciągu kominowego. On stabilizuje właśnie te całe ciśnienie w naszym przewodzie kominowym. Nawet na ekogroszkowych też, bo wiadomo, ja na przykład mieszkam w takim miejscu, gdzie wkoło siebie nie mam jakichś tam dużych drzew. Nawet zobaczcie teraz na przebitkach mamy od jednej strony zbiorniki wody, po prostu stawy i od tych stawów właśnie mi bardzo, bardzo wieje w ten komin i dlatego właśnie na palniku czasami są różne rzeczy, a tak to właśnie przy tym regulatorze ciągu kominowego będzie dużo, dużo na pewno lepiej, bo ciśnienie będzie cały czas stałe tak naprawdę w naszym kominie. Także co, idziemy do komina, do kotłowni i zaczynamy to montować. Zobaczycie właśnie, jak to wygląda. I tyle. Mamy oczywiście sam czopuch, który właśnie idzie dosyć ostrym kątem do komina. Dlatego bardzo dobrze sprawdzi się właśnie ten regulator właśnie na rurę. Ja za chwilkę sobie oczywiście cały ten czopuch powyczyszczam i zdemontuję tutaj tą przesłonę. Obrócę ją o 90 stopni w naszą stronę i zamontuję właśnie regulator ciągu kominowego. Pokażę Wam oczywiście, jak go zasylikonować, jak go właśnie zamontować. Myślę, że 5-10 minut pracy tak naprawdę i mamy założony, później lekkie dostrojenie. No i zobaczymy się za chwilkę. No i oczywiście mamy to zamontowane. Zobaczcie tutaj w taki sposób jest zapinka od tyłu. Teraz należy oczywiście te powierzchnie właśnie, które są narażone właśnie na lewe powietrze, żeby to miało wszystko ręce i nogi, musi być to uszczelnione. Ja oczywiście mam tutaj taki silikon do 250 stopni, no bo wiadomo, spaliny oczywiście w czopuchu nie ma takich 250, tylko są w granicach 100 stopni. Myślę, że nie trzeba zbytnio naddawać zbytnio po prostu silikonu. Także ja biorę się za robotę, za chwilkę zobaczcie, jak to właśnie jest wklejone. No i oczywiście mamy ładnie, bardzo ładnie bym powiedział, zaklejone wszędzie dookoła. Tu na wprost to widzicie tą dziurkę, to nie jest na przestrzał, tylko tam właśnie jest ta nasza zapinka. Tam też delikatnie gdzieś tam smarniemy z naszego silikonu, ale bierzemy się oczywiście za montaż, no i zobaczycie właśnie efekt finalny. No już za chwilkę. I oczywiście mamy zamontowany właśnie nasz regulator ciągu kominowego. Wszystko jak najbardziej prawidłowo zostało zamontowane. Bardzo ważna kwestia, że jeżeli tak montujemy, tu musimy mieć poziom i między właśnie tą a tą śrubką również musimy mieć poziom, żeby to oczywiście miało ręce i nogi, żeby to działało prawidłowo, bo inaczej po prostu będzie niestety, ale lipa. Także myślę, że materiał się podobał. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba, dajcie komentarz. To bardzo motywuje. A za tydzień bardzo fajna nowość u mnie na kanale, także myślę, że materiał będzie też bardzo ciekawy. Do zobaczenia. Cześć.